Aby zablokować i odblokować numer telefonu bądź też kontakt w Motorola Edge sześćdziesiąt Fusion, najpierw musimy wejść w aplikację telefonu. Następnie zaczniemy od kontaktów. Aby zablokować jakiś kontakt, wystarczy, że wybierzemy dany kontakt, który chcemy zablokować, zejdziemy troszkę niżej i na dole mamy opcję zablokuj numery. Naciskamy na tę opcję i następnie zatwierdzamy. I w tym samym miejscu również możemy odblokować ten sam kontakt, jeżeli na przykład błędnie zablokowaliśmy nie ten kontakt, bądź zdecydowaliśmy, żeby jednak odblokować. Także w tym miejscu możemy zrobić dokładnie to samo. Jeżeli jakiś numer telefonu do nas wydzwaniał ostatnimi czasy, to możemy również przejść do ostatnich połączeń i w tym miejscu możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na wybrane połączenie, aby znaleźć opcję blokady bądź odblokowania, jeżeli ten numer jest już zablokowany. W moim wypadku nie ma takiej opcji, ponieważ wykonywałem połączenie z pocztą głosową, więc tutaj nie ma opcji, żeby zablokować akurat pocztę głosową. Niemniej jednak w przypadku właśnie e, zwykłych numerów telefonu e, w takich opcjach, w takich wypadkach powinna być ta opcja zablokowania oraz w przyszłości odblokowania numeru. I jest jeszcze jeden sposób. Możemy nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu, po czym wybieramy ustawienia i następnie w ustawieniach przechodzimy do zablokowane numery. I tutaj mamy opcję dodaj numer. Kiedy naciśniemy na, te, na ten tekst, mamy pole numer telefonu, w którym to możemy wpisać numer telefonu, który chcemy zablokować. Naciskamy zablokuj i w zasadzie to tyle. Tutaj znajdzie, znajdziemy także listę wszystkich numerów, które są zablokowane na naszym urządzeniu. Także jeżeli nie mamy już możliwości znalezienia jakiegoś numeru, którego tam kiedyś, który kiedyś zablokowaliśmy, no to znajdziemy właśnie w tym miejscu. W każdym razie, aby odblokować, możemy nacisnąć na ten krzyżyk po prawej stronie obok numeru, następnie zatwierdzić nasz wybór i to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.